Siemanko. Dziś paskudna pogoda. Trochę pada, trochę wieje, trochę się przepogadza. Teraz znowu zaraz pewnie będzie padać. Nakręcę wam taki krótki filmik o moich roślinkach. Więc tu pod płotem mamy hortensję. Młoda hortensja w tamtym roku sadzona. W tym roku nie kwitnie, bo wszystko od ziemi poszło, więc hortensja, jeśli puszcza pędy z ziemi, to nie kwitnie. Mam nadzieję, że na drugi rok będzie kwitła. Tu są jeżówki purpurowe. One też przez tą pogodę są nieładne. Tutaj były, tu były o fioletowe, czerwone takie, ale różowe. Tu były białe. No niestety są podlewane, ale woda z kranu to jednak nie to samo co woda deszczowa. Więc tu są rzędem są jeżówki purpurowe. Tak jak mówiłem. Jeżówki. Tu rosną trzy migdałki. Te migdałki były przycinane, bo migdałki się przycina na, na wiosnę. One były przycinane, bardzo ładnie puściły. Zagęściły się mocno. Proszę bardzo. Tu był przycięty na wiosnę. Tu był przycięty na wiosnę. Tak się zagęściło. Więc będą przycięte na wiosnę znowu. Migdałki bardzo fajnie. Tu mamy takie drzewko, żonka sobie kupiła. Nie pamiętam, jak to się nazywa, tak szczerze powiem. <laughs> Nie pamiętam. Ale też y, przez to gorąco liści pełno opadło. Ale na górze pączki nowe puszcza. Bardzo duży przyrost, proszę zobaczyć. Tutaj jest łączenie przyrostów. Eee... O, teraz dobrze widać. Tu jest stare, tu jest wszystko nowe. Bardzo sporo przyrosło, super. Listki są jakie są, obrywam te żółte, ale daję radę. Puszcza kolejne, więc chyba jest ok. O, tu mamy oh, alokazja, kolokazja, nie wiem, alokazja chyba. Ta jest niby ta olbrzymia, ale w tym roku ma fatalnie kiepskie liście. Pogoda jej chyba totalnie nie służy. Niestety stoi w donicy, w tym roku nie miałem jej gdzie przekopać. W tamtym roku była dużo większa. Dużo większe liście miała i w ogóle była dużo większa. Tak więc tak to sobie stoi. W tym roku niestety musi to przecierpieć. Za rok gdzieś będzie wysadzona w grunt. No i tu Wszystko w donicach, niestety. Karłatka. Przyrościk jakiś jest. Tutaj odnoga bardzo ładnie jedna idzie. Tu mamy odnogę drugą i tutaj się zaczyna trzecia. Gęsta. Kolejne sadzi tutaj. Liść za liściem. Super. O. Tu mamy, e, kurczę, jak on się nazywał? Białego. Kupiłem, bardzo ładnie kwitnie i cały czas kwitnie. W doniczce nie za dużej, ale powiem szczerze, jest mocno ukorzeniony i bardzo ładnie kwitnie. Cały czas. Jestem zadowolony akurat z tego zakupu, też spory krzaczek. Także tak, tu mój trach. Tu mój trach, jak można go zobaczyć. Stare liście na dole. Tu jest, tu jest piękna korona. Piękna korona. Nie wiem, ile tu ma, z dziesięć albo jedenaście nowych liści. Kolejne dwa idą, więc będzie około trzynastu liści. Myślę, że do końca następnego tygodnia. Bardzo duży przyrost. Proszę zobaczyć w tym roku, jak przyrósł. Tak, są stare liście. Dotąd. Bardzo dużo przyrósł. Pniaczek nie jest za chudy, nie jest za gruby. Pasuje. Tu wsadziłem morele te U F O. Te, te takie płaskie. Tu mam alokazje, czy tam kolokazje jadalne. Dwie. Słabe. Powiem, że w tym roku słabe. Tu jest też, ona mi przemarzła gdzieś chyba w tym, w zimę. Ale powiem szczerze, że puściła listki. Tu i tu, bo to jest ta princeps. E, tak, więc e, powiem szczerze, że odbija. Być może coś z tego będzie. Na razie jest ok. Tu mamy jukę. Też w tym roku bardzo, bardzo dużo przyrosła. Cały czas rośnie. Kępka się robi niekiepska. O, tu mamy te same alokazje. Tu mamy Wagnera. Wagner miał cztery swoje liście stare, czyli ten żółty, ten żółty, tamten żółty i tamten żółty. Tu ma już trzy puszczone nowe, czwarty się rozkłada i piąty idzie, także też jest dobrze.
Kordyliny w zimę mi się zmarnowały. Nie wiem w ogóle jakim cudem, jak to się stało. One chyba miały za wilgotno, ponieważ po... no, zrobiła się gąbka w środku. Ja obciąłem, a tam po prostu gąbka i woda, więc najprawdopodobniej miały za mokro. Ale co najważniejsze, korzeń nie zgnił całkiem. Były, były bardzo grube, zdrowe korzenie, więc obciąłem, tak jak tutaj widać. O, tutaj, o tutaj. Obciąłem ją tak, wsadziłem w ziemię i z jednej, z jednego takiego korzenia każda z kordylin puściła kępkę, czyli po trzy sztuki. Więc teraz są większe, są mniejsze. Nie będę tego rozdzielał, tylko wsadzę to kępkami w trzy różne miejsca i będzie fajnie. Tu mamy rostratę zieloną. O, to jest młoda rostrata. To ona dopiero się zaczyna coś tam pokazywać. Mamy rostratę zieloną. Bardzo duży przyrost w tym roku. Cieszę się. Tu mamy małą rostratę niebieską. W tym roku bardzo fajnie urosła. Zobaczymy jak za rok. Tu mamy kolejną rostratę niebieską. Ta jest słaba. Niestety ta jest słaba. Jeszcze mi burza była w dzień, w nocy. Przewróciła doniczkę, namoczyła. Muszę, te, muszę je schować w ogóle. Te rostraty. No i tu mamy niebieską największą rostratę. I tak to się tu ma. Proszę bardzo. I to jest... Tak to się tu ma. Rostraty, rostraty, rostraty. Tu mamy kordylinę Red Star, Wagnerek. Tu mamy te maleństwa mojego tracha. I mamy karłatkę. Także tak to się tu ma. Palec. Po co ten palec? Dobra, przejdziemy dalej. Pokażę Wam miskanta. Dwuletni miskant od Stalewiaka. Mierzyliśmy w najwyższym, o tutaj mi się kładł, bo mieliśmy okropny wiatr i straszną burzę. Ja go później podwiążę, żeby on się nie złamał. On mi się tu położył, po prostu jest gigantyczny. Mierzyliśmy w największym, w najwyższym miejscu, najwyższe te mają e, trzy metry osiemdziesiąt siedem centymetrów. Miskancik. Tak wygląda miskant.
Tam za szklarnią też, znaczy za tym, za folią też mi się położył niestety. No tu mówię, wiatry wczoraj były, dzisiaj w nocy ogromne, mocny deszcz, więc miał prawo się położyć. Tam będziemy podwiązywać to później. No i tu mamy wierzby karłowate, oczywiście były przycinane półtora tygodnia temu, tak już porosły. Znowu będę musiał je w sobotę podciąć ładnie. To jest wierzba karłowata, tam jest druga. Ta jest dużo słabsza, ale to nic. Ją przesadzimy koło tej wierzby, będzie lepsza. Tak to się tu ma. Co wam jeszcze mogę pokazać? A, zaraz wam coś pokażę przed domem. Poczekajcie chwilę. No i jestem. Tu mam od sąsiada posadzony rządek traw. Jakieś tam trawy ozdobne. One kwitną wrzesień, październik. Cały rządek tego jest. Te są już starsze. Trzy kępki są starsze. Proszę bardzo, tak to wygląda. Tamte były w tamtym roku rozsadzane, ale też w miarę, w miarę ładnie. Co wam chciałem pokazać? Hortensja w tym roku trochę zaniedbana. Słabo zakwaszamy ziemię, ale jakieś tam niebieskie kwiatki ma. W tym roku słabo zakwaszana ziemia, więc wygląda i wygląda. Już nic nie będziemy z tym robić. Na drugi rok zrobimy jej hortensjowe spa. Tam mamy taką hortensję. Bardzo duża hortensja. Cyk. Chciałbym wam pokazać, że trzeci raz w tym roku kwitnie mi magnolia. Kwiatek jeden magnolii. Tu jest drugi kwiatek magnolii. Gdzieś jeszcze były. Jak zobaczę, to jeszcze przybliżę. Ale to drzewko już mi kwitnie w tym roku trzeci raz. Nie wiem dlaczego, o co chodzi z tą pogodą w tym roku. W tamtym roku kwitła tylko raz. To jest trzy albo czteroletnia magnolia. W tamtym roku kwitła tylko raz, w tym roku kwitnie trzeci raz. Tu się będzie chyba kwiatek zawiązywał. Więc o, tu będzie kolejny kwiatek. Więc powiem szczerze, że kwitnie nam trzeci raz, proszę bardzo. A mamy trzydziesty sierpień.
Proszę bardzo. Dobra. To by było tyle. Tu są inne trawy. Cztery kępki innych traw. Dobra, to by było na tyle z mojego ogródka i tego, co w trawie piszczy. Zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się. Miłego, pogodnego dnia. Cześć.